Cześć wszystkim, witam was w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj yy, Wigilia, mamy godzinę tam ósmą rano. Yy, ścielimy. Troszkę przymroziło, tam jakieś, nie wiem, mówili minus cztery, minus pięć na noc. Nawet nie patrzyłem na termometr ile jest, ale yy, poranne obowiązki u byczków. Akurat mówię, nagram, nagram coś na święta, żeby było. Yy, dzisiaj ścielimy sobie, już żeby był spokój na Wigilię, na całe święta ze ścieleniem. Od razu tutaj wyczyścimy, albo dobra, na razie nie będę czyścił im. Pościelimy, to się im wyczyści i podgarnie. Yy, no widzicie, już mają mokrawo. Tutaj, yy, no nie wiem, jak ktoś kojarzy z ostatniego filmu, tutaj mamy yy, pięć kojców tych Montbeliardów, yy, tam jest jeszcze dziesięć Herefordów i tutaj Simmentale, sześć sztuk. Także yy, ścielimy, akurat wam nagram, bo chcieliście, chcieliście właśnie jakieś odcinki z, yy, z obory, jak to wygląda. Także akurat dzisiaj jest okazja, bo trafiło się, że ścielimy dwie obory naraz, bo tak to najczęściej jest tak, że się ścieli jednego dnia tą, drugiego dnia tą. Tak wygląda ścielenie. Belkę sobie rozcinamy tutaj, żeby nie brudzić na dworzu. I stawiamy. To jest akurat już są suche belki spod dachu. Odejdź mały. O. No, przewaliły ją. No trudno. Także zaraz mi się może ją uda jeszcze przewalić. Uciekać! O! Byki! No nie, no widzicie. Nie potrzeba ścielarki. Trudno, już tak musi zostać. Potem się resztę przewali widłami. Zazwyczaj się udaje tak, że yy, ona stoi w miejscu.
O kurwa. O, uciekać! Uciekaj! O, poczekaj! O, uciekać! Uciekaj! O! Uciekać! Uciekaj! O! Wypadła. O, jest. Jest tutaj wariat mały. Dieguś, Dieguś. Pies pasterski nasz. Z bykami się lubi. Widzicie, jak z bykami żyje. Idę po widły, trochę to przewalę. Ostatnio schowaliśmy tutaj łyżkę roli, bo tutaj nam się wyrwały. Wyrwały nam się mocowania tej klapy się zamyka z jednej strony, ale już jest po, pospawane, powzmacniane. Także teraz powinien chodzić, no. Już mamy go cztery lata. Mógłby być trochę wykonany z grubszego materiału właśnie ten te. Eee, uciekać! Uu. Uciekać! O, uciekaj! Uciekać, może ją przewalę. Och, ciężko. Uciekać! O! Nie da. Odejdź, odejdź! Odejdź. Dobra. Tutaj aby weźmiemy trochę. Do tych przerzucimy. Dobra, później się resztę przerzuci. Starczy im na razie.
No, także tutaj wrzucamy belkę sto dwadzieścia. Na koniec tam pięć, pięć na pięć metrów. Uciekać, byczki. pięć na pięć metrów. I tak ona starcza gdzieś na, na około trzy, dwa, trzy dni, zależy no, jak tam wychodzi ścielenie. Najczęściej co dwa dni, no jak dzisiaj ścielimy, mamy środę rano, czwartek, to pewnie będziemy ścielić w, w sobotę rano znowu. Zależy jak to wychodzi. Yy, jak to przerobią też. W lato się częściej ścieli, bo no więcej piją. On się im podwali to. Tak samo tamtym dużym też się ciężej ścieli, tym małym rzadziej. To zależy. Teraz już dobrze belka złapał, to nie wypadnie. O. I one sobie rozwalą ją. Nie potrzeba ścielarki i tego kurzu. No ona może fajnie rozdrabnia, ale taka jest tutaj, tak się kurzy z niej. Jak widziałem yy, na filmikach, jak robią ścielarkami, że masakra, a tutaj mamy ładnie czysto. Prawie nic się nie rozwala. No, od razu wyjdzie. Tutaj niedojady sobie sprzątniemy i potem tylko im podwalimy tamtę resztkę, żeby ładnie wyjadły.
To musiałem mokrawo. Tak czekaliśmy, żeby dzisiaj rano im posłać, to, to na święta już święta nie będzie trzeba siedzieć, tylko zostanie wóz i rozdawanie. No to my tutaj mamy cały czas te mombaliardy, a tam cztery mombaliardy i, i reszta y, Herefordów. No, Herefordziki też już podrosły nam. Dobra, później się to powywala do Big Baga. Od razu czyścimy żłoby. Dobra, tym później się wyczyści, jak, jak im pościelimy, a tamtym podmiotę. Chodź! Chodź tu. Chodź tu, chodź, a. Cieszy się, no. Lubi sobie pobiegać. O, takim podgarniemy towar. I niech sobie jedzą. Tutaj nie tą belkę przewaliły. Jak zawsze nie przewalają, to dzisiaj jak nagrywam, to akurat przewaliły. O, niech sobie dojedzą to. To pościelimy i wjeżdża paszowóz. Uciekać, byczki. Te małe się fajnie rozchodzą pod belką. Duże się wchodzą w tamtej wiacie. Wchodzą pod belkę nam. I czasami jest ciężko ją postawić.
Można by było belkę tam rozpieczętowywać yy, przy oborniku, ale znowu to jest suche, jak się je rozwiąże siatkę, jak się z nią jedzie, to się słoma sypie. Także tak robimy na razie, że rozcinamy, rozcinamy sobie tutaj u byków. O, tak to wygląda. O, tu są te mombaliardy, tam te herefordy. Prawie wam powiem, że wyglądają identycznie wielkościowo. Zrównały się ładnie. No trochę dzisiaj przymroziło. Ścięło ziemię. Jeszcze wieczorem byłem o plusie, ale już woda zamarzła. O, tu mamy stertę spod dachu, tam mamy sto dwadzieścia, to mamy sto sześćdziesiąt na dworzu. Nie wiem, czy da się nimi dzisiaj ścielić, czy nie przemarzła siatka do belek. E, trochę ścięło, pewnie ze trzy stopnie było. trzy, może cztery, z wiaterkiem. No, no, sprzęty już wymyte na zimę. Tutaj jedynie musimy naprawić agregat. O, zobaczcie, co się stało. Pęk, pękła rama. Trzeba spawać. Ciągniki pomyte, siewka yy, od wapna, przyczepy, siewka od nawozów, yy, kombajn wydmuchany, prasa wydmuchana. Także może, może przyjść zima. Wszystko zarapowane, yy, zakonserwowane na zimę. Może, może być zima. Przyczepy tak samo wymyte. No tylko agregat jeszcze zrobić i, i będzie yy, wszystko. O, widzicie, ładnie wyjedzą to, akurat jak się przyjedzie, yy, przyjedzie paszowozem. Także co, my sobie ścielimy tym do końca i widzimy się yy, u tamtych większych. I jesteśmy u tych dużych simentali. Yy, im wrzucamy tak co półtora dnia belkę sto sześćdziesiąt jedną, ale na święta wrzucalimy dwie sto sześćdziesiąt, żeby na dłużej starczyło. Yy, żeby na trzy dni do soboty też był spokój. Uciekać. I tutaj to jest już sto sześćdziesiąt z dworu, ale jak widzicie przymarzła nam siatka. Tak lekko, że ona odchodzi, ale z dołu, z góry jej nie ściągniemy tak jak tamte. No i tak trzeba zrobić. Nóż sobie schowamy do kieszeni. One sobie z nią poradzą. Tylko tyle, żeby siatkę odczepić ładnie. No i tu jest problem, bo nie chcą się uciekać.
Czasami jest problem z siatką, ale nie tym razem. Dobra, wszystko ładnie odeszło. Zawsze rzucamy jedną. To tak na, na półtora dnia do dwóch max. Yy, jest spokój. Yy, im wystarczy. No ja nie mam jakiegoś bagna, że się topią. Tylko po prostu ta słoma już, yy, już jest prze, przedeptana, wymieszana. Yy, I jest jeszcze nie jest tak tragicznie, ale już ścielimy. Dwie belki dzisiaj wjeżdżają. Będzie grubiej tej słomy, to dłużej, dłużej będą miały sucho. I tak to wygląda. Uciekać. Byki. Ładnie odeszła. Tutaj te byki mają gdzieś koło sześćset kilo, może trochę ponad sześćset niektóre. Ostatnio nam jeden wyjechał, bo coś sobie robił w nogę. Kula cała spuchnięta była. Także raczej tego by się nie wyleczyło i musiał, musiał wyjechać. Tutaj też simki, tylko troszkę mniejsze. I tam, tam najmniejsze. No w sumie ładowarką nie będę jeździł, bo co tu, co tu wam pokazywać? To dużo nie ma co pokazywać. E, taką nadzieję, niech on sobie jeździ. Ja tutaj pocinam siatki, bo zresztą to tak różnie. Raz jeden jeździ, raz drugi. Ale tak tutaj wam pokażę byki i coś więcej powiem. Tak to w ładowarce, no co widzicie, tutaj mamy słomę pod dachem. Tam jest y, stuk, stuk y, na dworzu. E, tych jeszcze tam jest, no nie wiem ile jest tych belek, trzeba by policzyć, ale na pewno jeszcze ponad sto. I tu mamy jeszcze y, pięćset prawie, no nie pięćset, nie, ze czterysta pięćdziesiąt y, tych sto dwudziestek. Także słomy nam na pewno starczy.
Yy, kiszonki też. O, siano kiszonki. Jak ktoś by był chętny tutaj z naszych, z naszych okolic, to jest na sprzedanie dziewięćdziesiąt sztuk siano kiszonki, drugi, trzeci pokos. Yy, jak ktoś był chętny, zapraszam, zapraszam do yy, kontaktu. Yy, przy, w, nie, w jakiejś bliskiej, niedalekiej okolicy mogę pomóc transportem. Yy, to taki, no, na okolicy wozi właśnie kiszonkę, słomę. A jak ktoś był zainteresowany, piszcie na maila czy w komentarzu. Chętnie sprzedamy, bo i tak mamy nadwyżkę. Chociaż w tym roku już jest trochę mniejsze zainteresowanie niż w poprzednich latach, bo no padały deszcze i tej trawy, tej trawy trochę więcej narosło ludziom. Zobaczymy. Tam gdzieś sprzedaliśmy już yy, sto, sto dwadzieścia belek? Nie, zaraz. siedemdziesiąt belek sprzedaliśmy, jeszcze z dziewięćdziesiąt jest na sprzedanie. O, no trochę przeziębiony. No tak to wygląda. Może. A to później zrobię zdjęcie na miniaturkę. Tak to i tak wygląda ścielenie u nas. Tutaj z zewnątrz wam więcej nagram, pokażę niż w kabinie ładowarki. No jednak słoma spod dachu to jest słoma spod dachu. Yy, różni się tą, co stoi na dworzu. Suchutka, jakby ją prosto z pola przywiózł. Uciekać, byki. O, widzicie, tak się pcha pod tą belkę. By odszedł, by ją wpuścił, to nie. Kurwa. Ale jest głupek. Kurde, jeszcze zahaczył rogami. O, dobra. Udało się. Bez strat wyciągnąć siatkę. No ten taki jest, widzicie, że pod belkę się pcha, tylko żeby wejść. To trochę nam rozlewają wodę jęzorami byki, no widzicie. Jest mokro, ale tam się łopatą wywali. Także teraz pełna obsada w każdym budynku. No już dłuższy czas. Od, od października.
Potem się tu zamiecie ładnie, posprząta. No idzie, zobaczcie, zobaczcie. Się trze. Uciekać. Uciekaj, byku. O, no. Udało się. O, jak ładnie belka stoi na nas. Uciekać, byki. A ja bo jedną małą, jedną dużą, bo też mają mokrawo. Jedną małą, jedną dużą daj. No to tak wygląda ścielenie u nas. Yy, w sumie może tyle, bo to wygląda jak to samo. O, widzicie, jakie ścielarki mobilne dają radę. Tu potem zamieciemy, jak już skończymy. To chcę wam pokazać, jak sobie byki radzą, zobaczcie. Już po pół belki jest rozwalone. One akurat zanim się to wyczyści, się przejdzie paszowozem, to prawie sobie z nimi poradzą. Mają rogi, to słoma tylko w powietrzu lata. O. Jeszcze jak jest sucho, to już w ogóle jak to one ją rozwalają. Teraz to jest mokrzejsza, to trochę mają gorzej rozwalić, ale jak jest sucho spod dachu, to tam chwila i belka jest rozwalona. I chyba nawet szybciej idzie niż ścielarką. Teraz na ścielarkę wrzucić, tu mamy w sześć i tam wrzuciliśmy sześć, dwanaście belek. To myślę, żeby się zeszło około no pół godziny na pewno. Tutaj nie wiem ile ścielimy, piętnaście minut, dwadzieścia. Także yy, pościelimy sobie tym, wyczyścimy żłoby i nagram może wam coś jeszcze, jak tata, tata wyjdzie z, z wozem, z zewnątrz, jak to wygląda, yy, co tam dajemy byczkom jeszcze. I jesteśmy dalej, jak widzicie, po słomie, po belce już nie ma śladu. Pięknie rozścielona po końcu. Yy, ścielarki działają. Sześć w końcu ścielarek ładnie działa. Zobaczcie, jakby ścielarką, albo i lepiej. I jeszcze tutaj w tej jacie posypujemy troszkę paszy treściwej, tak wiadrem. Yy, on chodziło głównie o te mniejsze tutaj mombaliardy, ale że tam jest te sześć dużych, to przy okazji im się sypnie. W tamtej jacie nie, nie, nie dajemy, tylko tutaj tym mniejszym tak.
Żeby miały dobry start. No start już taki nie start, bo już są spore. Ale blisko jest, tam dwa wiaderka. Dla sportu się przyniesie. O, i dla Herefordów tak samo. O. I widzicie, te już belki też prawie nie ma. I byki. No i to jest cały obrządek. E, tutaj u byków. Jeszcze tym posypiemy tlenek magnezu, żeby były trochę spokojniejsze. Bo właśnie ostatnio zaczęły zaczęły nam trochę szaleć. No i ten jeden miał uraz nogi, musiał wyjechać. Dlatego sypiemy, kupiliśmy, sypiemy im, żeby trochę były spokojniejsze. Tak na oko gdzieś. To z jedną trzecią łopatki. Raz dziennie. Żeby się uspokoiły. Znaczy uspokojenie, to pomaga. No nie, coś tam pomaga trochę, ale... No jo. Dostały te też. I po obrządku byku zostały jeszcze jałówki. Ale jałówki już wam nagram w innym filmie. Osobno będzie z codziennych obowiązków jałówek. Tak to wygląda u byków. No może nie codzienne, bo nie ścielimy codziennie, ale dzisiaj tak się fajnie trafiło, że ścieliliśmy wszystkim. Dlatego mówię wam, nagram i jakiś film, żebyście mieli na święta. Tak, tak to wygląda. Byki zadowolone, sucho, żłoby pełne. Ale że też mogą świętować, jak i my. Tak, to stanął. Coś patrzy, ale co on patrzy? A, drzwi pozasuwać, żeby nie wiało. Z północy. Dobra, niech będą miały cieplej. Poidła są już podgrzewane, włączone, już były całą noc, żeby nie przyłapało. Yy, tak samo i w tej, i w tamtej wiacie. Ale zamykamy drzwi, bo jest, no jest dosyć chłodno. Chłodno, to już minus cztery to nie jest jakaś wielka zima. Ale już poidła mogą przyłapać tutaj. O, także idzie, byki jedzą. Obrządek zrobiony, jeszcze jałówek, pół godzinki i, i będzie po wszystkim. Także co, tak to wygląda. Napiszcie, czy, czy film wam się spodobał. I w nim to wszystko. I okaz-, od razu przy okazji chciałem wam złożyć e, najlepsze życzenia na święta Bożego Narodzenia. E, niech będą spokojne. E, wszystkiego dobrego. Spędzonej w gronie rodziny. E, I wszystkiego, co sobie wymarzycie w nowym roku. Także na dzisiaj to tyle i widzimy się już pewnie w przyszłym roku. Cześć!